Siemaneczko, witam was Śmieti X i dzisiaj w tym ładnym dniu spróbujemy zdobyć nóż motylkowy z klucza operacji Breakout. Oczywiście czekam na lajka tej kilka sekund. Ze mną jest mój oczywiście brat Radiello i on kliknie akurat na otworzenie skrzynki.
Siema.
Ja tylko najadę ładnie, a on kliknie i mam nadzieję, że wleci to nóż motylkowy. Może być Cyrex, może być P90 Asimov. W żadnym z tych ładnych tych broni też nie ten. Bizon też może być, więc mój brat teraz otwiera. Oczywiście nowy nie chcę, bo mam jedną ładną i nóż motylkowy niech będzie. No oczywiście mówiłem, żeby nowy nie, ale dobrze, zawsze te chyba... Ile tak centów mniej więcej może kosztować Radiello?
Przynajmniej na pewno pół euro. Może trochę więcej.
No, 30 centów liczę, że zarobię. No, więc do zobaczenia, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku z otwierania trzeciej skrzynki operacji Breakout.